Aby zagłosować na nasz film, można wejść na stronę konkursową, ale prościej będzie ze strony szkolnej poszukać wpis, kliknąć w link, który przeniesie nas bezpośrednio do głosowania na projekt z Wapna. Tutaj klikamy w przycisk Głosuj. Pojawi się takie okienko, gdzie musimy wpisać nasz adres mailowy oraz przepisać kod. Jeżeli będzie to pierwszy raz, to wpisujemy kod. Gdy się pomylimy, możemy oczywiście zawsze poprawić ten kod. Przycisk wyślij. I teraz uzupełniamy o imię, nazwisko. Nasz adres już jest. Jeżeli to jest pierwszy raz, to wtedy musimy właśnie wpisać imię, nazwisko. Numeru telefonu nie musimy podawać. Znaczy oczywiście lepiej jest podać, ale nie musimy. Jeszcze teraz wybieramy, kim jesteś. W tym wypadku nie jesteśmy uczestnikiem, czyli przyjaciel projektu. Oczywiście musimy wyrazić zgody i znowu przepisujemy kod. No i później klikamy w przycisk wyślij. W tym momencie na naszą skrzynkę pocztową został wysłany mail z linkiem, który musimy aktywować. Czyli musimy teraz przenieść się do naszej skrzynki pocztowej. Więc logujemy się do swojej poczty i w skrzynce pocztowej będziemy musieli odszukać wiadomość przesłaną przez Nową Erę, przez komisję konkursową. Nie zawsze ta poczta musi być normalnie w odebranych wiadomościach. Czasami trzeba poszukać, bo zależy, gdzie trafi, do której skrzynki. Czyli tutaj widzimy, że na przykład normalnie w odebranych wiadomościach nie widać takiego maila i musimy przejść i sprawdzić inne skrzynki w poczcie. O, teraz widać, że jest mail od wydawnictwa Nowa Era. Otwieramy tą wiadomość i czytamy wiadomość. Tak naprawdę chodzi o to, żeby kliknąć w ten link. Klikamy w link i widzimy, że oddaliśmy głos. Dziękuję.